Audio Jungle.
Pozdrawiam, dzisiaj troszeczkę niecodzienna pora, ale związana jest z nową aktualizacją, jaką Adobe wrzuciło do Photoshopa, a dokładnie chodzi o aktualizację wtyczki Camera Raw. Zobaczycie, w jaki sposób zmienia się właśnie ten program. Muszę przyznać, że troszeczkę już zaczyna przypominać Lightrooma. Nie wiem, czy idzie właśnie to w tą stronę, żeby Camera Raw zmieniła, właściwie wchłonęła Lightrooma Classica, a Lightroom normalny, się normalny. Ten Lightroom mobilny był podstawowym programem do obróbki plików RAW. Zobaczymy, czas pokaże. Dlatego w tym filmie przedstawię nowe rzeczy, które zostały wprowadzone, a naprawdę zostały wprowadzone fajne rzeczy i tutaj muszę przyznać, że wtyczka przewyższyła właśnie tym efektem samego Photoshopa, czyli poprawą zdjęcia, bo będzie to jest właściwie w tej wtyczce to opisane jako poprawianie zdjęcia, nawet dosłownie poprawianie. Zobaczycie, w jaki sposób to robi sztuczna inteligencja, kierując się właśnie swoimi algorytmami. Wtyczka Camera Raw, tak jak pewnie większość uważa, tyczy się tylko Photoshopa. Jednak nie. Wtyczka ta również działa w Adobe Bridge. Nie wiem, czy korzystacie. Napiszcie na dole, czy dużo osób z Was korzysta właśnie z Adobe Bridge'a. Myślę, że to jest bardzo mocno mm, niedoceniany program do przeglądania, do, można powiedzieć, zaznaczania. No, można tam dosyć sporo zrobić, jeżeli byście chcieli wiedzieć, to mówię, piszcie na dole, to zrobię jakiś filmik właśnie o samym Camera Raw, gdzie będziecie mogli się troszeczkę więcej dowiedzieć, jakie możliwości ma ten malutki, a jednocześnie bardzo przydatny program i zapomniany przez wielu. Myślę, że dużo funkcji przejął Lightroom, właśnie tych do przeglądania, dlatego może mniej osób korzysta z samego Bridge'a. Ok, nie przedłużając, jeśli jesteś pierwszy raz, to zapraszam Cię do subskrypcji, a teraz pokazuję już, jakie nowości zostały wrzucone do wtyczki Camera Raw. Jeśli podobają Ci się moje filmy, wesprzyj mój kanał na platformie Patronite i skorzystaj z dodatkowych bonusów. Otworzę teraz jakiś plik.
Aby pokazać Wam, jakie właśnie nowości zostały wprowadzone w nowej wtyczce Photoshopa Camera Raw. Otóż na samym początku, jak widzicie na dole, są nowe ikonki. Pierwsza to jest taśma, którą dobrze znamy z Lightrooma. Jeżeli zaimportowałbym tu, zaznaczył kilka zdjęć, byśmy mieli tutaj właśnie taką taśmę, jak, jak jest w Lightroomie. Czyli jak mówiłem wcześniej, zbliżamy się wyglądowo do Lightrooma. Dodatkowo przy tej taśmie, jeżeli najedziemy na zdjęcie, mamy tutaj ikonkę i przechodzimy do opcji eksportu zdjęcia, czyli zapisu. Możemy w ustawieniach predefiniowanych ustawić własne lub od razu zapisać jako D N G lub J P E G. Tutaj mamy foldery, czyli standardowe opcje, jakie są podczas właśnie eksportowania zdjęcia. Trzy kropeczki, mamy dostosowanie zdjęcia, dodanie etykiet, oznaczeń oraz ich usunięcie. Także wszystko, co znamy z Lightrooma. Dodatkowo tutaj jeszcze na dole, jak klikniemy, pierwsza ikonka za naszą ikoną informującą o pasku ze zdjęciami. Oczywiście podczas edycji możemy jeszcze raz na nią kliknąć. Pasek zniknie, zostanie nam samo zdjęcie, które możemy spokojnie obrabiać. Następna ikonka to ikonka sortowania. Jak widzicie, możemy wysort-, wysortować zdjęcia, które tutaj się pojawiają po dacie wykonania, nazwie pliku, oceny gwiazdkowej, co tutaj możemy dostawić, i kolorowych etykiet. Oczywiście to się łączy bardzo mocno, mocno z bridge'em, czyli jeżeli tutaj te gwiazdki damy lub etykiety, będzie to widoczne właśnie w bridge'u. Zachęcam do używania jeszcze raz właśnie Adobe Bridge'a. Następna ikonka to oczywiście filtrowanie i możemy jak wcześniej filtrować po ilości gwiazdek, po kolorze etykiet i możemy jeszcze dać, aby pokazywał nam pliki oznaczone do usunięcia lub odrzucone. Oczywiście nieoznaczone i nieodrzucone także. Także to jest zmiana, która, którą widzimy na pierwszy rzut oka, jeżeli wejdziemy od razu do naszej wtyczki Camera Raw. Jeszcze wspomnę, że tutaj, jeśli tego nie widzicie, to zobaczcie, jaką macie wersję Camera Raw. Musi być wersja trzynaście kropka dwa. To jest właśnie ta numeracja, która spowodowała wejście nowych funkcji. Następną funkcją, mm, podobną lub taką samą, jaka jest w Lightroomie, to jak przejdziemy tutaj do naszego, do naszej właściwie sekcji, mm, z edycją zdjęcia i klikniemy prawym klawiszem myszy, mamy edytuj panele do pokazania. Bez znaczenia, czy klikniemy prawym tutaj, czy klikniemy prawym tutaj właśnie, gdzie, gdzie mamy te panele, czy na samej górze. Wszędzie mamy opcję edytuj panele do pokazania. Jeśli to klikniemy, pojawia się okno edycyjne, w którym możemy odznaczyć z widoczności właśnie naszych bocznych paneli jakieś, yy, które nie, nie, z których nie korzystamy. Na przykład, nie wiem, nie korzystamy z geometrii, możemy sobie tą geometrię odznaczyć. Jeśli natomiast bardzo często korzystamy z geometrii i chcemy, by była ona wyżej, klikamy tutaj na samą nazwę geometrii. Jak widzicie, podświetliła się na niebiesko. Teraz strzałkami w górę i w dół możemy przenosić w dowolne miejsce, w którym nam to odpowiada. Oczywiście kolejność domyślna, jak wciśniemy, to przejdzie to do ustawień automatycznych. I to są rzeczy, które dotyczą interfejsu. Teraz co się zmieniło, jeżeli chodzi o użytkowanie? Otóż powstała świetna funkcja, bo dosyć dobrze, a nawet bardzo dobrze działająca. Jeśli klikniemy prawym klawiszem tutaj na miniaturkę, dostajemy taką opcję jak popraw. Jeżeli nie jesteśmy na miniaturce, możemy kliknąć tutaj na te trzy kropki i też mamy popraw. W klawiszologii Ctrl Shift plus D, Command Shift plus D i klikniemy. Jak widzicie, pojawia się okno, które pokazuje nam, jakie możemy funkcje uzyskać dzięki tej poprawie jakości. Tutaj mamy okienko podglądowe i jak widzicie, tutaj jest kwadracik, który pokazuje, w jakim miejscu teraz podglądamy nasze zdjęcie. Klikając, jak widzicie, tutaj zmieniamy automatycznie Podgląd, czyli możemy dostosować właśnie tą zmianę jakości pod nasze potrzeby. Jeśli przytrzymamy, mamy, jak widzicie, bez poprawiania, czyli cały czas trzymam lewy klawisz myszy, puszczam i mam zdjęcie poprawione. I jak mamy napisane, funkcja poprawianie wykorzystuje uczenie maszynowe w celu poprawy jakości obrazu. Wynik zostanie zapisany jako nowy obraz D N G, czyli dostaniemy, jeżeli zapiszemy oczywiście ten obraz, teraz y, damy popraw, zostanie on zapisany w tej samej mm, lokalizacji co nasz obraz oryginalny. Będzie on miał rozszerzenie D N G i jeszcze bodajże w nazwie będzie poprawiony albo poprawiony, już dokładnie nie pamiętam, zaraz zobaczymy. Chyba poprawione. Czyli rozszerzy tą nazwę o poprawione. Teraz y, testuję to na moim cudownym, wspaniałym aparacie, którego kiedyś używałem, a teraz już właściwie nie ma firmy. Aparaty może już gdzieś kiedyś pozostały, czyli Minolta Dynax siedem D. I oprócz czegoś takiego jak mamy szczegóły RAW, czyli tutaj jest poprawianie szczegółów i zmniejszona liczba artefaktów. Próbowałem to znaleźć na jakimś swoim zdjęciu, żeby to jakieś większe różnice były, ale jest to tak niezauważalne i tak y, subtelne, że myślę, że mało kto same, samej tej opcji będzie korzystał. Także naprawdę możecie popróbować i poszukać na swoich zdjęciach, czy tutaj właśnie to jedno tylko ustawienie coś zmieni, ale to mówię, ja u siebie zbytnio nie zauważyłem, żeby jakieś zmiany były. Ale mamy tutaj Super Resolution, czyli wysoka rozdzielczość. Jeżeli to wciśniemy i damy popraw, zwiększy nam program dwukrotnie naszą rozdzielczość, czyli w tej chwili, jak widzicie, zjedziemy tutaj na dół, mam trzy tysiące osiem na dwa tysiące, czyli sześcio megapikselowa matryca i powinno być po właśnie tej poprawce dwa razy tyle. Szacunkowy czas zakończenia pięć minut. Jest to dosyć mocno naciągnięty czas, bo robi to o wiele, wiele szybciej. Może teraz robić u mnie wolniej, bo mam włączony program do nagrywania ekranu i jeszcze do zgrywania dźwięku, także może to potrwać dłużej, ale Wcześniej też mi wskazywało pięć minut, a robiło to naprawdę szybko. I teraz kliknę popraw i chwilkę trzeba poczekać, aż jak tu widzicie pozostało i już jest. Widzicie, nawet nie było to pięć minut, nie wyłączałem nagrywania. Mamy już drugi plik i jak widzicie mamy rozdzielczość sześć tysięcy szesnaście na cztery tysiące. Jeszcze żeby nie być gołosłownym, kliknę na pierwszy plik, mamy trzy tysiące osiem na dwa tysiące. I tak jak powiedziałem, nazwa, tutaj mamy dosyć krótką, same numery, tutaj jeszcze jest wstawiony wyraz poprawione. Enhance będzie w wersji anglojęzycznej. I jak mówiłem wcześniej, już od razu w tym samym miejscu zostało zapisane właśnie ten plik D N G z wytworzoną dużą, dużą, większą rozdzielczością. Dobrze, teraz dam jeszcze anuluj i... A, nie powiedziałem jeszcze jednej ważnej rzeczy. Opcja poprawiania tyczy się tylko i wyłącznie plików RAW i plików D N G. Jeśli, tak jak tutaj, mamy zdjęcie J P E G i weźmiemy filtr, filtr Camera Raw, załączyła nam się nasza wtyczka. I jak widzicie, nawet nie mamy opcji taśmy zdjęć i jak klikniemy tutaj, nie ma opcji popraw, czyli działamy tylko i wyłącznie na plikach surowych. Wtedy możemy zmienić rozdzielczość. Niestety osoby, które robią w J P E G-u, nie mają szans na poprawienie jakości swoich, znaczy się mają szansę poprzez właśnie obraz i zwiększenie i rozmiar obrazu. I tutaj chciałem Wam pokazać pierwszy ten obraz, który, na którym ćwiczyłem we wtyczce i mam tutaj powiększenie pierwsze zrobione przy pomocy Photoshopa, drugie tło jest powiększeniem przy właśnie tej nowej metodzie, którą mamy w Camera Raw. Przybliżę na te elementy i proszę, tak mamy zdjęcie powiększone do tej samej rozdzielczości przez samego Photoshopa i tak wygląda zdjęcie powiększone, element zdjęcia właściwie przy pomocy nowego algorytmu we wtyczce Camera Raw. No, muszę powiedzieć, że jest dosyć znaczna różnica. Tutaj przygotowałem jeszcze drugi, drugie zdjęcie. Jest to zdjęcie wykonane Canonem pięć D Mark trzy.
I proszę, mamy tutaj konika i tak samo jak wcześniej pierwsza warstwa jest zrobiona przez Photoshopa, druga tło mamy wyeksportowane z Camera Raw i zobaczcie, jaka jest różnica na plus właśnie przy użyciu filtrów w Camera Raw. Jak widzicie, jak powiedziałem na samym początku, jednak ten Camera Raw troszeczkę się zbliża do Lightrooma i zaczyna go troszeczkę bardziej już przypominać. Jeżeli będzie jeszcze pełnoekranowy, chociaż można to rozszerzyć na pełen ekran, wtedy więcej jest opcji, ale jeszcze nie są one tak rozłożone i tak intuicyjne właśnie jak w Lightroomie. Zachęcam do komentowania właśnie, czy u Was też to właśnie ten algorytm bardzo dobrze się sprawdza. I jednocześnie, jeżeli ktoś zobaczy właśnie tą pierwszą opcję, czy są jakieś zmiany, bo jak mówiłem podczas samego pokazywania, ja u siebie nie zauważyłem, żeby jakieś widoczne dla mojego oka zmiany były właśnie podczas samej poprawy tego zdjęcia, a nie dodawaniu rozdzielczości. Dlatego zachęcam do komentarzy. Nie przedłużając, do zobaczenia i myślę, że dosyć szybko. Cześć!